Meghan mówi, żegnaj, chorymu księciu Harry'emu. Nad domem Meghan i Harry'ego w Montecito zapadła cisza, która nie zwiastowała spokoju, lecz rozpacz. U księcia Sussexów zdiagnozowano rzadką, postępującą chorobę neurologiczną, taką, która wkrótce może odebrać mu nawet najcenniejsze wspomnienia o rodzinie. Gdy lekarze przekazali Meghan dramatyczną prawdę, kobieta z trudem powstrzymała łzy. Czy miłość zdoła pokonać czas i zapomnienie? Czy dzieci, które wołają, tato, czy mnie kochasz, zostaną na zawsze w jego sercu, choćby tylko przez opowieści Meghan? To historia o walce z nieuchronnym, o heroizmie dnia codziennego i o nadziei, która, mimo wszystko, jeszcze nie umarła. Meghan Markle mówi, żegnaj, po tragicznej diagnozie księcia Harry'ego, książę Harry właśnie usłyszał słowa, które zmieniły jego życie na zawsze. W nagłym, ponurym spotkaniu lekarze przekazali Meghan wiadomość nie do przyjęcia. Zdiagnozowano u niego rzadkie, postępujące schorzenie mózgu, które w ciągu najbliższych tygodni może pozbawić go pamięci o własnej rodzinie. W sali panowała cisza gęsta jak mgła, przerywana jedynie łamiącym się głosem jednego z lekarzy. Jego stan szybko niszczy omyłkowo utworzone wspomnienia. Nie znamy sposobu, by zatrzymać ten proces. Gdy te słowa padły, Meghan poczuła, jak świat wymyka jej się spod stóp. Z oczu popłynęły jej łzy, a przez drżące usta wyrwał się szept. On nie ma szans, przez moment wszystko zniknęło, życie, plany, przyszłość. Człowiek, który kiedyś oczarował cały świat swoim urokiem, miłością do Meghan i niegasnącym oddaniem rodzinie, miał teraz stanąć wobec perspektywy, że ludzie, których kochał najbardziej, staną mu się całkowicie obcy. Pierwsze dni po diagnozie, w Montecito, gdzie para usiłowała budować życie z dala od pałacowych świateł reflektorów, codzienność zyskała nową, ciężką rutynę.
Harry borykał się z drobnymi lapsusami, gubił klucze, zapominał, co jadł na śniadanie. Z czasem jednak te niewinne pomyłki ustępowały miejsca dramatycznym momentom, nie potrafił sobie przypomnieć imienia swojej niani, pytał po raz któryś tego samego o godzinę wizyty lekarskiej. Meghan, wspierając męża każdego dnia, często powtarzała mu ulubione historie z dzieciństwa i ich wspólnego życia, opowieści o ślubie w ogrodzie Windsorów, o pierwszym uśmiechu Archiego, o wieczorach spędzonych przy kominku. Jednak z każdym powtórzeniem pamięć Harry'ego odsuwała się jeszcze bardziej, walka o tożsamość. W miarę postępu choroby Harry zaczynał tracić nie tylko obecne wspomnienia, ale również te najstarsze, śluby przyjaciół, dni narodzin dzieci, chwile, które ukształtowały go jako mężczyznę. Lekarze nazywali to neurodegeneracją funkcji pamięciowych, procesem, który rujnował obszar hipokampa, odpowiedzialny za zapamiętywanie. To jak wymazywanie kolejnych rozdziałów życia, tłumaczyła doktor Catherine Levesque, specjalistka w dziedzinie rzadkich chorób neurodegeneracyjnych. Z czasem może dojść do tego, że Harry zapomni własne imię. W tych chwilach Meghan trzymała jego dłoń, szepcząc. Jesteśmy razem, bez względu na wszystko, ale nawet najsilniejsza miłość nie potrafiła powstrzymać bezlitosnego upływu czasu. Dzieci między nadzieją a rozpaczą, Archie i Lilibet, zaniepokojone zmieniającym się zachowaniem ojca, pytały. Tato, dlaczego nie pamiętasz mojego rysunku? Tato, czy mnie kochasz? Te pytania rozdzierały Meghan na strzępy. Starała się tłumaczyć im, że tata jest chory, że to nie twoja wina, ale w jej głosie drżało przekonanie, że nawet wyjaśnienia nie ukoiły bólu dzieci.
Zrobię wszystko, by nie zapomniał o was, obiecywała im, ściskając ich malutkie dłonie. Cienie przeszłości, historia zdrowia rodziny królewskiej, paralela z innymi medialnymi dramatami rodziny Windsorów nasuwała się sama. Wspomnienia o królowej Wiktorii, która po śmierci księcia Alberta pogrążyła się w melancholii i depresji, czy o tragicznych losach księżnej Diany zbulwersowanej presją mediów, nadawały tej historii głębszy kontekst. Nawet elastyczny wizerunek nowoczesnej monarchii nie potrafił ukryć, że choroba i cierpienie pozostają najbardziej ludzkim obszarem życia każdego monarchy. Od stuleci zdrowie królewskich jest tematem zarówno politycznym, jak i społecznym, przypominał historyk współpracujący z pałacem. Ale nigdy wcześniej nikt nie zmagał się z chorobą mogącą dosłownie wymazać wspomnienia o rodzinie. Walka o godność i prywatność. Pałac w Londynie i sztab prasowy Meghan i Harry'ego stanęły przed dylematem, jak informować o chorobie bez narażania pary na bezduszny medialny spektakl? Tabloidy gromadziły się pod bramami Montecito, a paparazzi forsowali kontrolę ochrony, próbując zdobyć choć jeden ekskluzywny kadr. Meghan, chroniąc rodzinę, wystosowała oficjalne oświadczenie: prosimy o uszanowanie prywatności naszych dzieci i nas samych w tym trudnym czasie. Wasza modlitwa i wsparcie są dla nas więcej warte niż jakiekolwiek zdjęcie, ale natarczywe flesze nie ustawały, a media podsycały plotki, czy to kolejna próba odzyskania popularności? Czy Harry naprawdę zapada na nieuleczalną chorobę, czy może wbrew faktom jest to ustawka? Siła miłości kontra siła choroby, mimo beznadziejności sytuacji Meghan nie zamierzała się poddać. Codziennie rano siadała przy łóżku Harry'ego, czytała mu fragmenty ich wspólnej historii, odtwarzała ulubione piosenki i śpiewała dzieciom.
Każda chwila wspólnego ciepła była dla niej aktem buntu przeciw chorobie. Będę twoją pamięcią, mówiła mu. Przypomnę ci każde ważne zdarzenie, każdy uśmiech, każdy pocałunek. Harry, choć coraz słabszy, odpowiadał czasem uśmiechem, czasem łzą. W jego oczach błyszczała tęsknota za sobą sprzed choroby, nieoczekiwane światło nadziei. Wśród beznadziei pojawiła się iskra, badania kliniczne nad nowatorską terapią neurologiczną, nadal w fazie eksperymentalnej. Grupa specjalistów z Uniwersytetu Oksfordzkiego zaproponowała udział Harry'ego w próbie leczenia mającej spowolnić proces zaniku pamięci. To nasza ostatnia deska ratunku, przyznała doktor Levesque. Nie obiecujemy cudów, ale nawet niewielka poprawa może przedłużyć czas, w którym Harry pamięta najbliższych. Meghan przyjęła ofertę bez wahania. Wiedziała, że im dłużej będą razem, tym większą szansę da to dzieciom na zachowanie wspólnych wspomnień. Przyszłość w cieniu niepewności. Gdy Harry rozpoczynał terapię, świat wstrzymał oddech. Czy miłość i naukowa nadzieja okażą się wystarczające, by powstrzymać chorobę? Czy książę Sussex zdoła jeszcze kiedyś zapamiętać pierwsze kroki Lilibet, głos Archiego wołającego, tato? Odpowiedzi wciąż brak, ale jedno jest pewne, ich historia stała się dowodem na to, że nawet w obliczu najcięższej próby, utraty najcenniejszych wspomnień, ludzkie serce nie poddaje się bez walki. Koniec rozdziału, który, choć pisany łzami, może stać się opowieścią o odwadze, oddaniu i niegasnącej nadziei.